Dobry wieczór ponownie w pierwszym w tym roku wydaniu programu W Centrum Uwagi. W końcu ubiegłego podsumowaliśmy półmetek kadencji władz Zgierza. Pora na podobną rozmowę o tym, co się udało, a co nie, przez minione dwa lata władzom powiatu. Moim i Państwa gościem jest starosta zgierski Bogdan Jarota. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie starosto, jak pan uważa, jak po tych dwóch latach oceniają pana mieszkańcy powiatu?
Ja sądzę, że powinni oceniać pozytywnie ze względów na to, co do tej pory udało się zrobić. Ja wspomnę, że na początku kadencji zrobiliśmy sobie bilans otwarcia, jeśli chodzi zwłaszcza o stan dróg naszych powiatowych i doszło, wyszło, że sześćdziesiąt procent mamy tych dróg złych lub bardzo złych, w związku z czym podstawowy priorytet to poprawa stanu na tych drogach.
Z nimi najgorzej, prawda?
Jak do tej pory zrobiliśmy siedemdziesiąt dziewięć kilometrów dróg. Mamy taki plan, żeby do końca kadencji zrobić sto pięćdziesiąt, a więc będzie to jedna, jedna trzecia posiadania naszych dróg, bo przypomnę, że jest to około czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Poza tym oczywiście w dużym stopniu poprawia się jakość kształcenia w naszych szkołach poprzez głównie poprawę warunków nauki dzieci w naszych szkołach. W związku z tym myślę, że robimy co możemy, ażeby no, społeczeństwo oceniło pozytywnie.
To myśli pan, że mieszkańcy stolicy powiatu też oceniają pozytywnie? Bo Zgierzanie, jak pan wie, swoje pretensje, na przykład dotyczące dróg czy placówek powiatowych, w większości z niewiedzy zresztą kierują, kierują do prezydenta miasta, a uwag, jak wiadomo, właśnie jest sporo, bo przede wszystkim właśnie dziurawe ulice, a bo likwidacja Młodzieżowego Domu Kultury, powolny schyłek, jak niektórzy twierdzą, liceum imienia Stanisława Staszica.
No, może zacznę po kolei, jeśli chodzi o stan dróg. Oczywiście ja nie mówię, że jest zadowalający w Zgierzu, bo na pewno daleko jest od tego, ale robimy co możemy, ponieważ ja chociażby wspomnę ostatnią inwestycję, ulicę Konstantynowską, którą, która była zrobiona, która jest zrobiona i myślę, że będzie służyć mieszkańcom.
Bardzo daleko. Oddaną z opóźnieniem, sporym.
Oczywiście pewne opóźnienie było, ale to wynikało z przyczyn obiektywnych. No, nie jesteśmy w stanie i nikt nie jest w stanie przewidzieć, co jest pod ziemią, a tutaj niestety były roboty ziemne związane z, z kanalizacją.
Ale to, co widać nad ziemią i to, co się planuje w zakresie prac, już prędzej. Gdzie zatoki autobusowe, pytają mieszkańcy, skąd bierze się ścieżka rowerowa wiodąca donikąd?
To są wszystko warunki, jakie stawia program. Program przebudowy dróg lokalnych stawia naprawdę ściśle określone, określony sposób wykonania, tak żeby dostać punktu. I często niestety tak to jest, że jeżeli wchodzimy w ten program, musimy się godzić na to, że musimy projektować no, troszeczkę pod te punkty, żeby te punkty po prostu uzyskać. I stąd też ja myślę, ja myślę, że to jest istotne, ale to nie jest tylko jedna inwestycja, bo chociażby Targowa, która była w bardzo złym stanie, Parzęczewskiej kawałek, który również zrobiliśmy, trochę chodników, które było zrobione między innymi na Łagiewnickiej i Piłsudskiego.
Ważne, że jest. Ważne, że w końcu jest. Przejezdna i równa.
To wszystko po trochu, ale idzie do przodu.
Likwidacja M D K u.
Dziękuję za to pytanie, bo ja myślę, że jeśli chodzi o likwidację M D K u, narosło tutaj naprawdę wiele nieporozumień, bo nigdy w powiecie nikt nie myślał o jakiejkolwiek likwidacji M D K u i go de facto nie ma.
Bardzo proszę.
To zostało troszeczkę napędzone w jakiś tam sposób, nie wiem, może trochę i polityczny, żeby dopiec powiatowi, że chce, że chce, wymyślił sobie likwidację powiatu, likwidację M D K u.
Ale pan wie przecież, że kwestia likwidacji M D K u to jest historia, nie, niekończąca się historia na dobrą sprawę, bo władze powiatowe, także te wcześniejsze, również takie zapędy miały.
Różnie to było ze względu na brak de facto bazy, a więc budynku odpowiedniego. Ten budynek, który w tej chwili jest, on na dobrą sprawę powinien już być dawno zamknięty, ponieważ nie spełnia wymogów podstawowych wymogów, zarówno sanepidu, straży pożarnej i tak dalej. Ukazała się możliwość wybudowania nowego obiektu, pozyskania środków zewnętrznych na nowy obiekt i otworzyliśmy Powiatowe Centrum Kultury jako równolegle działającą instytucję. I w tej chwili mamy taką sytuację, że działają dwie instytucje: Centrum Kultury i M D E K jako, jak, jako jednostka istniejąca.
Przyzna pan, że to jest pomysł na to, żeby zejść z tak zwanej karty nauczyciela, jeśli chodzi o zatrudnienie instruktorów. To są spore oszczędności.
To znaczy nie było naszym zamysłem likwidacji karty nauczyciela w ten sposób, tylko pozyskania środków. Ja to chcę oczywiście powiedzieć jasno i podkreślić, że tak to, że tak to jest. Notabene nauczyciele zgodzili się na to, żeby tą kartę nauczyciela, żeby się pozbyć tej karty nauczyciela.
Natomiast ja nie rozumiem w tym momencie postawy rodziców, ponieważ my chcemy stworzyć znacznie lepsze warunki do tego, żeby zajęcia dzieci odbywały w przyzwoitych, normalnych warunkach, jak to jest w dwudziestym pierwszym, jak przystało na dwudziesty pierwszy wiek, a tu dostajemy jakąś taką blokadę, że nie, bo nie. Teraz okazuje się, że ten stary budynek, no to już by zadawalał. No czegoś tutaj nie rozumiem, naprawdę.
No, pani dyrektor też zadowolona nie jest.
Ja myślę, że pani dyrektor by chciała brać podwójną pensję za, za obie instytucje, to wtedy by była zadowolona. Natomiast, natomiast takiej, takiej alternatywy nie ma, ponieważ jedna instytucja, Centrum Kultury, przejmie wszystkich uczestników M D K u i nie będzie naprawdę żadnego problemu, poza tym, że no, nauczyciele stracą kartę nauczyciela i muszą, będą musieli trochę więcej pracować.
To mocne słowa. Ale dyrektor się już zmieni.
Dyrektor się zmieni, ponieważ po likwidacji będzie musiał być ogłoszony konkurs, nowy konkurs i kto będzie dyrektorem, to ja w tej chwili nie wiem.
W porównaniu ze wspólnymi projektami realizowanymi przez starostwo z innymi gminami powiatu naszego, przyzna pan, że, że ta współpraca z władzami Zgierza to taka nie jest, no, nie wypada najlepiej.
No oczywiście na początku kadencji, ja również w tym studio podkreślałem, że ta współpraca układa się dobrze. To znaczy ja nie mówię, że ona w jakiś sposób jest tam zła, bo, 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 bo nie. Natomiast no, powiat ma tych zadań dużo. Finansowanie powiatu jest skromne. I teraz my albo możemy robić więcej, korzystając ze wsparcia poszczególnych gmin, albo robić mniej tylko z własnych środków. No tutaj niestety, ale z miasta Zgierza nie mamy żadnego wsparcia finansowego i nigdy nie mieliśmy. Jako jeden z nielicznych, jako jedna z nielicznych gmin nie współpracuje w, w tym zakresie.
To są jakiekolwiek wymierne efekty tej, nazwijmy to, jak pan ładnie nazwał, dobrej, zawsze może być lepiej, współpracy?
No, można, dobra współpraca, można tutaj e, chociażby e, wspomnieć utrzymanie zimowe i bieżące dróg, które, które robi.
To powiedzmy to uczciwie i wyraźnie mieszkańcom, że drogi powiatowe są w końcu przekazane ostatecznie w zarząd miastu.
Tak, drogi powiatowe są w zarządzie miasta, no i one na tą chwilę pozostają w tym utrzymaniu przez miasto.
Panie starosto, generalnie z połowy pana perspektywy, połowy pana kadencji, to jak ją pan ocenia? Więcej in plus czy in minus?
To znaczy, ja powiem tak, to co sobie zakładałem na początku kadencji, realizuję konsekwentnie. Konsekwentnie, chociażby po, mogę powiedzieć na przykładzie strategii rozwoju <clears throat> dróg, realizujemy z lekkim wyprzedzeniem, a więc można powiedzieć, że realizujemy tak, ponad normę, ale również bardzo istotne tutaj jest w tym momencie pozyskanie środków zewnętrznych.
sto dziesięć procent normy.
Otóż w tej chwili jesteśmy przygotowani praktycznie na absorpcję bardzo poważnych środków unijnych, między łomowskich, ale i nie tylko, ponieważ poza łomem mamy jeszcze termomodernizację, chociażby D P S-u w Rąbieniu, D P S-u w Ozorkowie, budowę sal gimnastycznych w Ozorkowie, Aleksandrowie głównie.
Łomowskich?
Także tych środków zewnętrznych naprawdę myślę, że w najbliższym czasie uzyskamy bardzo, bardzo, bardzo znacząco.
Przy skromnym budżecie powiatu rozumiem, że to będzie duży zastrzyk, który będzie widoczny dla mieszkańców.
Oczywiście, że tak, ponieważ znacznie poprawi się standard w naszych budynkach użyteczności publicznej, bo termomodernizacja kompleksowa, która zostanie zrobiona, no, zmieni diametralnie funkcjonowanie tych budynków.
I estetycznie, ale też i wymiar ekonomiczny, rozumiem, oszczędność.
Ale i wymiar ekonomiczny, ponieważ są to oprócz estetyki, są to również i pompy, pompy cieplne, pompy ziemne, które będą dogrzewać, wymiana instalacji cieplnej, elektrycznej, oświetlenia, także, także wszelkim sposobem.
Będzie mniejszy smog.
No myślę, że tak. Myślę, że dzięki temu na pewno tak.
Ale przyzna pan, że parę zgrzytów i problemów przez te dwa lata było. No właśnie, Konstantynowska oddana z poślizgiem, przeklinane przez kierowców zgierskich, ale nie tylko, bo ci, co jadą do szpitala, też przeklinają. Niewyremontowane skrzyżowanie Parzęczewska-Gałczyńskiego, wątpliwości co do zlecenia obsługi prawnej Powiatowego Urzędu Pracy córce pana kolegi z P S L u, protesty w sprawie likwidacji M D K u rzeczone wcześniej, prywatyzacja Powiatowego Centrum Zdrowia Boruta. Dużo tego.
To znaczy, powiem tak, to nie są wszystkie moje grzechy, ponieważ niektóre z nich to zupełnie mnie nie dotyczą, ale po kolei Konstantynowska, myślę, że Konstantynowska bardzo dobrze, że jest zrobiona.
Ale koalicjantów na przykład już dotyczy.
Natomiast nie da się zrobić bez jakichś tam przeszkód, bez kolizji, bo to, to jest niezłe.
Ale Parzęczewska-Gałczyńskiego, wie pan, to drażni, jak zrobiliście taki ciąg, czyli Parzęczewska-Targowa, a ten jeden i dalej oczywiście w stronę szpitala Parzęczewska też jest zrobiona, natomiast to jedno skrzyżowanie, umówmy się, ono się nie zmieniło od czasów, kiedy było budowane osiedle.
Natomiast mhm.
I chyba większych remontów też nie przechodziło, ani sygnalizacja świetlna, ani nawierzchnia, poza tą budową tej wysepki jednej, azylu dla pieszych, ciężko.
Oczywiście, oczywiście, panie redaktorze, zgadzam się, że tak jest. Natomiast Mieliśmy składać wniosek w poprzednim roku na przebudowę tego skrzyżowania, na tak zwaną schetynówkę. Niestety, ale zmieniły się kryteria przydziału środków na miesiąc przed, w związku z czym nie zdążyliśmy wykonać w ciągu tego miesiąca nowej dokumentacji, bo dokumentacja była, natomiast musieliśmy tą dokumentację zrobić od nowa, tak jak wspomniałem na początku, żeby była zrobiona bardziej niestety pod punkty. I stąd też odwlekło się to na ten rok, na dwa tysiące siedemnasty, ale w tym roku wracamy do tematu i, i myślę do piętnastego, jeśli nic się nie zmieni, do piętnastego sierpnia taki wniosek będzie złożony.
Kiedy będzie wniosek składany? Co oznacza, że w tym roku na remont nie ma już szans.
Skrzyżowania nie. Skrzyżowania nie, oczywiście, że nie, ponieważ, ponieważ nie będzie środków. Tutaj jest poważne zadanie, bo to jest zadanie opiewające na około cztery miliony złotych, w związku z czym to jest poważny remont. Chcemy oprócz świateł zrobić jeszcze porządek z nawierzchnią, z chodnikami, kawałek ścieżki rowerowej również ma być zrobiony. W związku z, z tym, no niestety będzie to bardzo kosztowna inwestycja.
Czy w tym roku, składając wniosek, jest wtedy szansa, o ile przejdzie, oczywiście te punkty, czy pod te punkty, jak zostanie zrobiony, jak pan mówi, um, przyszły rok ewentualnie remont?
Tak, oczywiście wtedy od wiosny przyszłego roku możemy realizować to zadanie.
Wtedy będzie to całkowite zamknięcie skrzyżowania, czy też da się to zrobić trochę mniejszym utrudnieniami?
No ja myślę, że nie da się, nie da się tego zamknąć całkowicie, ponieważ jest to zbyt ruchliwa ulica i trzeba będzie robić połówkami, czyli, mhm.
Mhm.
czyli na wahadła.
Pytałem o, o Powiatowy Urząd Pracy, o obsługę prawną. Wszystko w porządku?
Ja nie widzę żadnych problemów. Pojawiły się jakieś takie informacje, że pan przewodniczący Janiszewski jest w spółce z swoją córką. Nie jest w takiej spółce. Zresztą to jest powszechnie wiadomo, a ma prawo przystąpić do wyboru oferenta i przystąpiła i robi obsługę. Z tego, co rozmawiam z panią dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, jest bardzo zadowolona z tej usługi prawnej w tej chwili i nie widzę tutaj żadnych problemów.
Skończyła się już sprawa, tudzież jeszcze nie, z Powiatowym Centrum Zdrowia?
Jeśli chodzi o Borutę, jeszcze niestety nie. Nie jest zawarta na tą chwilę nowa umowa. Mamy Uchwałę Rady, która pozwala nam na wydzierżawienie, czy te, przekazanie, przepraszam, w użytkowanie na okres dziesięciu lat. No i w tej chwili jest ocena prawna co do możliwości podpisania nowej umowy.
Zmieniamy temat. Tęskni pan za Józefem Dziemdzielą? E, tak się musiała skończyć cała ta sprawa, wygaszenie mu mandatu?
Ja powiem tak, że bardzo żałuję, że pana Dziemdzieli nie ma w Radzie Powiatu. Miałem przyjemność współpracować z nim od początku powstania tego powiatu, wieloletnie, przez wiele, wiele lat.
Wieloletni radny w końcu. Samorządowiec doświadczony.
I naprawdę był to bardzo doświadczony samorządowiec, bardzo dobry przewodniczący rady, bardzo sprawnie te rady prowadził. Zresztą czy komisje, było to wszystko profesjonalnie wykonywane. Natomiast ja uważam, że to jest przerost formy nad treścią i naprawdę powód, sądzę, że tak, że tutaj nie było jakichś takich powodów kolizyjnych, żeby aż było do takiego posuwać się rozwiązania.
Nadgorliwość wojewody? A z drugim radnym, prezesem byłym już spółki?
Na tą chwilę po pierwszym, pierwszej decyzji, po pierwszej decyzji wojewody niestety nie ma, znaczy nie wiem, niestety, niestety, ale nie ma dalszych ruchów.
Tak z grubsza, jak się panu współpracuje z radnymi powiatowymi? Bo no, koalicja w którymś momencie właśnie przez Centrum Medyczne Boruta, nawet niektórzy mówili, że wisi na włosku, a opozycja raczej pana nie oszczędza.
To znaczy powiem tak, ja z, z, od początku współpracuję ze wszystkimi radnymi, bo e, czy to jest radny opozycyjny, czy koalicyjny, uważam, że e, pełni mandat zgodnie z wolą wyborców i należy z, z nim współpracować. E, czy jest źle, czy jest dobrze, no chociażby mogę powiedzieć na przykładzie głosowania nad budżetem. E, tylko czterech radnych było przeciw uchwaleniu budżetu. No a wiemy, że opozycja jest znacznie liczniejsza.
Tak z, <laughs> tak z grubsza, <laughs> tak z grubsza liczniejsza, ale chodzi o Prawo i Sprawiedliwość przede wszystkim, prawda?
No ale to jest dziewięciu radnych.
Mieszkańcy, w tym głównie nauczyciele, drżą o swoją przyszłość. Pan wie, o czym mówię, czyli, czyli reforma oświaty. Jak się powiat do tej całej operacji przygotował i jak od września będzie wyglądała siatka szkół powiatowych?
To znaczy na sesji, najbliższej sesji w piątek przyjmujemy siatkę szkół na terenie powiatu. Wielkich zmian u nas nie ma, bo praktycznie reforma dotknęła nas tylko w jednym momencie, w Głownie, w zespole licealno-gimnazjalnym i tam niestety będziemy musieli gimnazjum wygasić. No to
Oznacza to redukcję etatów?
No sądzę, że do tego również pewnie dojdzie, mimo że może ta redukcja nie będzie aż tak znacząca, bo ten jeden rocznik w liceum przybędzie. Może przybędzie większy, będzie większy nabór, to wtedy problem również by był jeszcze mniejszy, ale przewiduję jakieś tam problemy.
Jeśli chodzi o szkoły średnie, myślę tutaj nawet o Zgierskim Liceum Staszica, to może paradoksalnie ten, jak wcześniej wspomniałem na początku naszej rozmowy, wieszczony przez niektórych schyłek liceum, może się okazać, że ta reforma uratuje tą szkołę.
Szczerze powiem, panie redaktorze, że nie wyobrażam sobie, żeby szkoła z takimi tradycjami jak liceum zgierskie imienia Staszica znikło z mapy edukacyjnej. Myślę, że jest to raczej niemożliwe. Natomiast w tym momencie reforma pomaga, bo przybywa jeden rocznik i będzie zamiast trzech cztery.
To już tak na sam koniec porozmawiajmy o planach na kolejne dwa lata. Czego dobrego, a może nie tylko. Mogą spodziewać się zgierzanie i mieszkańcy powiatu.
To znaczy powiem tak, że realizujemy dalej program odbudowy, remontów dróg i mam nadzieję, że w Zgierzu będziemy mogli wykonać właśnie to skrzyżowanie Parzęczewska-Gałczyńskiego. No ale może jeszcze oprócz tego uda się zrobić jeszcze trochę więcej w drogach. Natomiast bardzo duży program związany z termomodernizacją. Tutaj w Zgierzu będzie to dotyczyć Powiatowego Urzędu Pracy, będzie to dotyczyć budynku starostwa, będzie to dotyczyć zespołu szkół ponadgimnazjalnych. Również będziemy budować nową siedzibę dla Centrum Kultury i to
No właśnie, to Centrum Kultury razem z miastem przy Starym Młynie, czy jednak w tej lokalizacji dzisiejszej?
nie w lokalizacji dzisiejszej, czyli będziemy budować osobno, ze względu na to, że nie dało się razem pociągnąć tego, ze względu na to, że miasto miało środki na rewitalizację, my mieliśmy na kulturę, są inne terminy składania wniosków, inny sposób rozliczenia i tak dalej. I wreszcie biurokracja, typowa biurokracja stanęła na przeszkodzie i musimy to robić niestety osobno.
Czyli biurokracja stanęła na przeszkodzie.
No i będziemy to robić, bo wszystko na to wskazuje, pieniądze są zabezpieczone w łomie.
Jak będzie wyglądać ten budynek? Bo on jest zabytkowy, to, to jakoś tam trzeba będzie zachować pewne części, elementy.
To znaczy w zasadzie do zachowania jest tylko fasada ściany frontowej, ją trzeba utrzymać, natomiast wszystko resztę można zmieniać, nie ma żadnego tutaj problemu.
Mhm.
Był konserwator, będzie rozbudowywany budynek i myślę, że już w tej chwili mamy zlecony projekt budowlany.
Czyli będzie rozbudowywane, rozumiem, cały.
Po tym składamy wniosek gdzieś w maju o konkretne środki. Po podpisaniu umowy przystępujemy do realizacji.
Ale to już raczej nie w tym roku.
To znaczy, myślę, że chyba się w tym roku będzie trudno, bo za czym się przetarg przeprowadzi.
Procedura przetargowa, prawda?
Poza tym no, kwestia następna to e, musimy młodzież e, z M D K u e, przenieść do e, zespołu szkół ponadgimnazjalnych obok, e, a więc trzeba będzie również przygotować pomieszczenia, żeby mogli, e, mogły te zajęcia e, się odbywać normalnym trybem.
Poza tym jakieś zmiany, jeśli chodzi o cały powiat, czy też większe inwestycje?
Większe inwestycje oczywiście tutaj nie dopowiedziałem, ale również mamy zamiar wybudować boisko, bo też mamy taki wniosek złożony dla zespołu szkół ponadgimnazjalnych i Staszica. Takie boisko już z, odpowiednie, bo za kwotę milion trzysta. Mamy w zamiarze wyremontować salę gimnastyczną w Cezaku. Także, także tutaj w Zgierzu, natomiast jeśli chodzi o powiat, również budowa, tak jak wspomniałem wcześniej, trzech sal gimnastycznych w Aleksandrowie, Ozorkowie, Głownie. Oprócz tego również termomodernizacja naszych szkół. W Głownie będą dwie stermomodernizowane, w Aleksandrowie, przepraszam, w Ozorkowie dwie. No także, także naprawdę te zmiany również będą dotyczyć tych budynków poza Zgierzem również.
Dziękuję bardzo panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu za uwagę. Moim i państwa gościem był starosta zgierski Bogdan Jarota. Rozmawialiśmy o tym, co było w minionych dwóch latach kadencji władz powiatowych i o tym, co będzie przez kolejne dwa. Życzę państwu miłego, udanego weekendu. Do zobaczenia za dwa tygodnie w kolejnym wydaniu programu W Centrum Uwagi. Pozdrawiam.